Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie taki oto zestaw kibica. Jakiś czas temu, w 2018 roku, wyszła druga seria Łączy nas piłka i wtedy właśnie można było zdobyć takie zestawy kibica. Mi gdzieś się tam ostał jakiś jeden egzemplarz, dlatego myślałem, dzisiaj sobie go otworzymy i zobaczymy, co w takim zestawie kibica można wygrać. Te produkty, które tutaj w środku widzicie, były właśnie jako nagrody dla osób, które brały udział w tamtym czasie w konkursie. No i popatrzcie, mamy tutaj taki zapach do auta z Robertem Lewandowskim. Chyba sobie będę musiał wymienić u mnie, bo wiem, że już ten mój w samochodzie niezbyt pachnie, więc zamienię sobie na Roberta Lewandowskiego. Co dalej? Mamy tutaj koszulkę malutką, też w sumie do samochodu powiesić gdzieś za szybę z numerem 10. Jest taki mały szaliczek, również go można powiesić od jednej do drugiej strony, na przykład z tyłu szyby. Tu mamy Polska, a tutaj łączy nas piłka. Tu mamy takie przylepce do szyby. Czyli każdy kibic polskiej reprezentacji fajnie jakby miał takie rzeczy w samochodzie, tym bardziej jak nasza reprezentacja rozgrywa mecze. Tutaj mamy karteczki na jakieś ważne informacje, można je przykleić sobie gdzieś. Dalej mamy tutaj flagę, też do samochodu. Łączy nas piłka. Tu jest taka specjalna nasadka. No i to, co oczywiście dla każdego kolekcjonera najważniejsze, są karty, jest zestaw startowy.
W środku jeszcze mamy tutaj na rękę opaskę, która się świeci. Nie będę teraz jej otwierał, może na jakiś konkurs ją przeznaczę. Tak samo któreś tutaj z tych produktów. No a my teraz sobie otworzymy tego oto starter packa i przypomnimy, jak wyglądała druga seria. W środku mamy trzy karty limitowane. Jest Jakub Błaszczykowski, Robert Lewandowski i Wojciech Szczęsny. W idealnym stanie. Do tego trzy saszetki. Tutaj mamy checklistę. W sumie wkładkę, bo checklista jest na plakacie z kartami. Tak to wyglądało w tej drugiej serii. Nie będę teraz tutaj ściągał tej folii i wkładał, żeby to nie zajmowało czasu. Otworzymy sobie tylko saszetki. Trzy rodzaje: czerwona, zielona, niebieska. Zaczniemy z czerwoną, mój ulubiony kolor. 180 kart było do zebrania. 36 ultra, 18 mega, 18 gold. No i w pierwszej saszetce mamy Kubę Błaszczykowskiego. Może zrobimy sobie pojedynek. Skoro mamy te trzy limitki. Jest Kuba Błaszczykowski, punkcik. Kamil Grosicki, Wojciech Szczęsny, czyli jest dla Wojtka też punkcik. Grzesiu Krychowiak i kartą specjalną jest Maciej Rybus. Druga saszetka. Ponownie Maciej Rybus, Kamil Grosicki, też chyba drugi raz, Bartosz Bereszyński, Krzysztof Mączyński i napastnik Łukasz Teodorczyk.
No i tutaj mamy już Golda. Kolejny, trzeci raz Maciej Rybus, Tiago Cionek, Łukasz Fabiański, jest Robert Lewandowski, czyli mamy 3 do 3. No i jaka jest ostatnia karta? Karol Linetty. No czyli jest remis. Każdy zawodnik uzyskał po jednej karcie. Napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat tego zestawu kibica. Myślę, że poza tym zapachem resztę tutaj tych produktów będę mógł na konkurs dać, który zrobię za niedługo. Tak więc, moi kochani, to by było wszystko na dzisiejszym odcinku. Dzięki serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!